Ne Zha, kopę lat! Czy pójdziesz ze mną na tę bitwę?
Światowy fenomen już w Polsce.
Jam Ne Zha, trzeci książę! Hm.
No, no, bojownik o sprawiedliwość.
Gromie demony, daję im w kość! Co wcinasz? Zaraz zrzednie ci mina! Oto dziś wszelkie zło straci swój tron! Podłe poczwary, szykujcie się na zgon!
Smoczy klan dopuścił się zbrodni.
Mamy szansę zapanować nad światem! Ha!
Nie wiesz, z kim zatarłeś. Obrócę was w popiół. Wszyscy zginą.
Da!
Postradałeś zmysły!
Nie straszna mi walka! Liczy się wasza porażka! Aaa!
Najbardziej kasowa animacja wszechczasów.
Ne Zha, nikt nie dorównuje ci siłą. Zniszczysz smoczy pałac.
Do boju!
Ne Zha dwa w krainie potworów w kinach od dwudziestego dziewiątego sierpnia.